Praca w muzeum to nie tylko badanie historii, ale także kolekcjonowanie, to jest zbieranie. I tak sobie kiedyś myślałem, zastanawiałem się nad tym, to jest taka refleksja, skąd u mnie ta potrzeba. No i trafiłem do czasów dzieciństwa. Sobie przypomniałem, że przecież jako młody chłopak zbierałem i kolekcjonowałem. Co takiego? No więc tak, były gumy turbo, były karty football, były żołnierzyki, czyli tak zwane miniaturki, były matchboxy, były puszki po piwie, były różnego rodzaju pudełka po zapałkach. Nawet, tylko nie wiem, czy jest się czym chwalić, zbierałem reklamówki.